Piątek, 23 dzień czerwca. Dzień dobry wszystkim, cześć. Zapraszam Was na poranny przegląd techniczny. U mnie 10 po siódmej, także dosyć świeży układ jeszcze wyraźnie przed tak naprawdę tą pierwszą zmiennością sesji europejskiej. Dzisiaj takie przygotowanie na ostatnią sesję bieżącego tygodnia. Możemy zacząć sobie od wykresu GBP USD, czyli funt brytyjski w stosunku do amerykańskiego dolara. Mamy układ związany z mierzeniem korekty 1 do 1. To jest ta rozpiętość tego odcinka, to jest tak naprawdę początek czerwca, czy niemal dwie sesje, bo tam jest drugi i piąty. W międzyczasie mamy weekend, więc sesja piątkowa i sesja poniedziałkowa to był okres, kiedy ta korekta była budowana. No i odkładając sobie rozpiętość tej korekty od wierzchołka z 16 czerwca, czyli sprzed tygodnia tak naprawdę, mamy układ ze strefą popytową tutaj na tym zielonym tle 1,2670. Potwierdzenie, silne potwierdzenie tak naprawdę w postaci biegunowości, bo zobaczcie te wierzchołki tutaj z drugiego tygodnia maja. Fajne dwa podejścia zrzucenia, teraz po wybiciu, po tym strzale popytowym z 15 czerwca dokładnie, no ta obrona powinna tutaj mocno się aktywować, jeżeli chodzi o podejście kupujących, jeżeli ten obszar będzie testowany zaraz. Także tutaj sporo uwagi na poziom 1,2670. W przypadku euro USD zobaczcie, że tutaj mieliśmy pomiar oczywiście tego swingu spadkowego. Cały czas to pozostaje w grze, cały czas ten układ pozostaje aktualny. Na tapecie głębokie mierzenie wewnętrzne 78,6. I też w dniu wczorajszym, jak pokazywałem ten układ, to mówiłem, że jesteśmy bardzo blisko reakcji tak naprawdę, bo już zaczynaliśmy testować po godzinie 8 właśnie tą strefę podażową. A widzimy, że po godzinie 12 tak naprawdę wydarzyły się te główne spadki, to jest świeca jedna, druga i później na sesji azjatyckiej już również kierunek prospadkowy, amerykański dolar w stosunku do euro zyskuje cały czas na wartości. No i zbliżamy się do takiego fajnego motywu z układem na korekcie pędzącej 1 do 1, wzmocnionego o linię trendu wzrostowego. Tak? Mamy tam zieloną linię trendu wzrostowego, no i mamy niebieską linię FS100. Obecnie 1,0917 mniej więcej to jest ten obszar popytowy, który nas interesuje dzisiaj jeszcze przed południem, myślę.
Idąc dalej, USD JPY, na pewno to FS100 musimy sobie anulować, są nowe wierzchołki. Linię trendu na razie sobie też anulujemy. Zobaczmy, jak to z szerszej perspektywy jeszcze będzie wyglądało. Patrząc na interwał sesyjny, chociaż no ciężko sobie zawracać głowę na sesji piątkowej interwałem D1, więc szukamy na pewno motywów, żeby coś lokalnego tutaj rozegrać. W ramach tego swingu wzrostowego, że interesującą strefą wsparcia może być ten pułap mierzenia 38,2, to jest poziom cenowy 142,60. No trochę nam brakuje do zaksięgowania strefy, tak? Bo zobaczcie, to jest około 50 pipsów. Natomiast gdyby jen trochę umocnił się dzisiaj w stosunku do dolara, no to ten obszar właśnie 142,60 jest tym obszarem popytowym, który nas interesuje. Myślę, że trend jest oczywisty, wzrostowy, więc byłaby też możliwość, żeby do tego trendu się tutaj fajnie technicznie podłączyć, tak, na wysokości 38,2 FIBO. Patrzymy sobie dalej, USD, PLN. Tutaj lokalnie możemy spróbować, jeżeli ktoś cały czas poluje na podłączenie się do tych spadków, możemy sobie te FS100 tutaj rozrysować w ramach korekty pędzącej 1 do 1. W tym przypadku mamy gdzieś poziom 40617. Zobaczmy, jak to jeszcze na mniejszym TF-ie by wyglądało. Też na pewno biegunowość nie może tutaj ujść naszej uwadze, bo zobaczcie, wcześniej silne wsparcie na tym poziomie cenowym. Wyjście dołem i w ramach ZZB mamy tutaj super scenariusz techniczny właśnie z tą strefą ZZB, strefą biegunowości plus mierzenie FS100 na korekcie pędzącej. Także 40620, możemy sobie to trochę zaokrąglić, 40620 stanowi tutaj ciekawy, silny poziom oporu na wykresie dolar-złotówka.